Cześć, tutaj Byrchard. Dzisiaj pokażę wam grę Battlefield Bad Company dwa Multiplayer. W Multiplayer jest wiele typów y, gier, y, między innymi podbój, y, gorączka i deathmatch zespołowy. Dzisiaj pokażę wam gorączkę. Gram razem z kolegą sześć play kropka P L. Mówi wam siema, ale jego niestety nie słychać. A właśnie, chciałbym, żebyście mi w tym pomogli. Napiszcie w komentarzach, jak zrobić, żeby słychać było też mojego kolegę. Więc wracam teraz do gry. I w grze multiplayer są cztery profesje: szturmowiec, mechanik, medyk i zwiad. Szturmowiec specyfikuje się e, g-, dob-, e, dobrą bronią, mechanik e, bazuką, którą niszczy pojazdy, oraz y, narzędziem, który mm, naprawia pojazdy. Medyk może wskrzesić y, członka drużyny lub go uleczyć y, za pomocą apteczki. Y, zwiad, czyli snajper. Dobra, y, więc y, wchodzę do gry. Jak widzicie, tak wygląda klimat całej gry. Jest bardzo dużo mapek, może pokażę wam kiedy indziej. O, tak. <laughs> Mój kolega się chwali teraz grafiką. O, co mi się bardzo podoba w tej grze, można niszczyć budynki. To jest, to jest bardzo fajne. Wybuchy też całkiem, całkiem. O, teraz wam pokażę, jak się spada na spadochronie. No, nic ciekawego. O, jest bardzo wiele rodzajów pojazdów, między innymi właśnie taki quad, którym uwielbia jeździć mój kolega. Ja tam wolę y, pojazdy powietrzne, czyli cztery rodzaje helikopterów. Ym, no, tak wyglądają przekaźniki, które muszę ja rozwalić, a drużyna przeciwna bronić. O, podkładam właśnie. No, tak tro- Aż zabili mnie. Ale w trybie multiplayer nie da się <laughs> grać cały czas.
Hmm. Co by tu teraz? Może pokażę wam inne pojazdy. O, y, przepraszam, zaraz wracam. Dobra, już jestem. Cześć wszystkim. Znowu. Ym, to tak, wracamy do gry. Jak widzieliście już przekaźniki, co wam bym wam tu jeszcze pokazać. Ym, jak widzicie, koło mapy w lewym dolnym rogu mam wypisanych wszystkich członków drużyny. Ym, najlepszy gracz z drużyny może wydawać rozkazy chyba, tak jakoś. Zrespię się teraz koło mojego kolegi, to jest kolejny przywilej bycia w grupie. Jak widzicie, trzeba się bardzo chronić, ponieważ... Oj, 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 oj! Przeciwnik! Ej. I właśnie mnie czołg rozwalił. <laughs> Wiele jest pojazdów w tej grze. O. <laughs> Jak widzicie, siedzę teraz na kładzie, za dużo nie widać, bo się siedzi tyłem, no ale... O, abym dostał. Ojeju. A, czołg mnie rozjechał. Ale zabiłem kogoś, jest dobrze. Hmm. Nie powiem, bo gra przez multiplayer jest dość ciężka. Aha, jest to gra na levele, dzięki levelom dostaje się y, nowe bronie lub różne y, specjalizacje, jak to powiem. Hmm. O, patrzcie, to jest tak zwany Predator, który wygląda tak, siada się na niego i się puszczają z niego y, pociski rakietowe. To jest taki mały helikopterek, który go mogą przeciwnicy zestrzelić spokojnie.
Ja bardzo lubię z niego strzelać. O. Jest szczególnie dobry na pojazdy przeciwnika. To można nim wszędzie latać. Jest bardzo zwrotny. No nic, zdjęli mi helikopterek. O, patrzcie, kładę. Przejadę się. Wszystkie zastrzeżenia i pytania proszę zadawać w komentarzach. Jak będę miał dużo widzów, to może nawet założę skrzynkę specjalnie na odpowie- odpowiedzi. A tak ogólnie do kręcenia tych let's play, let's play różnych takich... Y, y, zachęcił mnie Rogue Alone dwa K i, i właśnie mój kolega sześć play kropka pl. Co by wam jeszcze tu powiedzieć? Spróbuję wam jeszcze pokazać, jak się niszczą budynki, ale będę musiał zmienić profesję. Myślę, że trochę przynudzam, jak to zawsze każdy robił. O, właśnie drzewo się zawaliło, co to... Mój kolega panikuje, że rozbroi ładunek, który podłożył, ale... Pociski. Dobra, to ja na dzisiaj będę kończył. Jak wam się spodoba, proszę pisać, zrobię więcej. Cześć, mój kolega też mówi cześć. Pa.